Witajcie, moi drodzy, w 11. odcinku serii poradników, w której przyglądamy się bliżej możliwościom środowiska ComfyUI. Dzisiaj pokażę Wam, jak używać ControlNet, a konkretnie ControlNet Union Pro lub Union Pro 2.0 dla modeli Flux. Pokażę, jak zintegrować go z przepływem pracy i przedstawię kilka przykładów jego zastosowania, dzięki czemu uzyskacie większą kontrolę nad generowanymi obrazami. Gotowi? To zaczynajmy. Model ControlNet stworzony został przez firmę Shaker Labs, zajmującą się badaniami i rozwojem w dziedzinie sztucznej inteligencji. Dostępne są dwie wersje tego modelu, Union Pro, która jest wersją starszą, i wersja Union Pro 2.0, która jest nowsza. Zważywszy, że obie wersje oferują tryby kontroli takie jak Canny, Depth czy Pose, na których najbardziej mi zależy, to dla potrzeb dzisiejszego odcinka wykorzystam nowszą wersję. Wy możecie przetestować obie. Jak widzicie, zarówno jedną wersję, jak i drugą mam już pobraną na dysku. Zwróćcie uwagę, że nowsza wersja jest o ponad 2 GB mniejsza. Aby pobrać model, wystarczy przejść do zakładki Files and Versions, zaciągnąć interesujący Was plik na dysk, a następnie umieścić go w folderze ControlNet pod wyświetlaną właśnie ścieżką. Dodatkowo warto jest zmienić nazwę pliku na taki, który łatwiej nam będzie później wyszukać. Kiedy to mamy zrobione, możemy przejść do ComfyUI. Widoczny właśnie workflow będzie naszą bazą, do której dodamy węzły odpowiedzialne za implementację ControlNet. Ten przepływ pracy możecie pobrać bezpośrednio z mojego Patreona. Po zasubskrybowaniu profilu wystarczy wyszukać udostępnione przeze mnie materiały do odcinka 10 i pobrać plik o nazwie DevQ8. Po pobraniu wystarczy przeciągnąć plik na płótno i wyświetli się Wam to workflow. Przejdźmy teraz do menedżera, a następnie do menedżera niestandardowych węzłów. Aby wszystko działało prawidłowo, musimy najpierw zainstalować kilka niezbędnych elementów. Jeśli śledzicie tą serię poradników od początku, jest duża szansa, że większość węzłów powinniście już mieć pobranych. Wyświetlam je Wam teraz na ekranie. Potrzebować będziecie węzła o nazwie ComfyUI ControlNet AUX, następnie ComfyUI GGUF od City 96, węzła RG3 Comfy do etykiet i porównywania obrazów, węzła Control Alt AI i ComfyUI Easy Use. Po zainstalowaniu tych węzłów pamiętajcie o zrestartowaniu całego środowiska. Pamiętajcie również, aby korzystać co jakiś czas z funkcji Update All, aby najnowsze aktualizacje zawsze mieć zainstalowane. Kiedy to mamy już wyjaśnione, przejdźmy do przepływu pracy. Jak widzicie, korzystam z modelu DevQ8, jest to na chwilę obecną mój ulubiony model.
Jeśli jednak nie macie wystarczającej ilości pamięci VRAM, możecie skorzystać z mniejszego modelu jak Q5 lub Q4, albo możecie spróbować wersji Schnell, która wymaga mniej ilości kroków i jest zdecydowanie szybsza. Teraz, gdybyśmy chcieli coś wygenerować, nie mamy zbytniej kontroli nad określeniem pozy czy kompozycji, używając jedynie prompta. Tu z pomocą przychodzi właśnie ControlNet, o którym opowiadałam bardziej szczegółowo w odcinku czwartym przy okazji omawiania modeli SD 1.5 i SDXL. Rozsuńmy trochę widoczne węzły, aby zrobić więcej miejsca, a następnie wyszukajmy i dodajmy węzeł Apply ControlNet. Umieszczę go między Flux Guidance a K-Samplerem. Teraz musimy połączyć wyjście Conditioning z węzła Flux Guidance z wejściem Positive węzła Apply ControlNet. Pamiętajcie, że na wejściu Flux Guidance mamy nasz pozytywny prompt. To samo robimy dla negatywnego prompta. Aby móc wyprowadzić link z jego wyjścia, najpierw musimy go rozwinąć. Na koniec łączymy wyjście Positive i Negative węzła Apply ControlNet z wejściami K-samplera o tych samych nazwach. Jak widzicie, dość sprawnie udało nam się wprowadzić ControlNet do przepływu pracy. Kolejnym elementem, którego będziemy potrzebować, jest węzeł Load ControlNet Model. Wystarczy przeciągnąć połączenie z wejścia ControlNet tego węzła i wybrać interesujący nas element. Od razu dokonujemy wyboru odpowiedniego modelu. Ja wybieram wersję Union Pro 2.0. To samo robimy w przypadku wejścia Image. Przeciągamy połączenie i wyszukujemy węzeł IO Aux Preprocessor. Wartość w polu Resolution zmieniamy na 1024, a do wejścia tego węzła dodajemy jeszcze węzeł Load Image. Na koniec pozostaje nam jedynie podpiąć model VAE i w zasadzie wszystko mamy już gotowe. Dla lepszego wglądu w to, co się dzieje, dodam jeszcze węzeł Preview Image bezpośrednio za preprocesorem. Uwaga! Po wybraniu danego preprocesora po raz pierwszy i kliknięciu przycisku Run powinien on zostać automatycznie pobrany przed rozpoczęciem generowania. U niektórych z Was może jednak wystąpić błąd mówiący o braku pliku lub katalogu zakończony rozszerzeniem incomplete, czyli niekompletny. To może się zdarzyć z kilku powodów, na przykład zbyt wolna prędkość internetu i proces pobierania pliku został na pewnym etapie przerwany. Może to wynikać również z błędu serwisu Hugging Face, gdzie model był hostowany w czasie pobierania lub zbyt długa nazwa ścieżki. W pierwszych dwóch przypadkach warto jest spróbować usunąć niestandardowy węzeł, a następnie przeprowadzić ponowną jego instalację.
W przypadku zbyt długiej nazwy ścieżki problemem może okazać się system operacyjny i jego ograniczenia. Na przykład systemy Windows mogą wprowadzać ograniczenia długości ścieżki. W takim wypadku można dokonać pewnej modyfikacji. Aby to zrobić, należy przejść do edytora lokalnych zasad grupy. W polu Konfiguracja komputera wybrać szablony administracyjne, wejść w system, a następnie w system plików i zmienić stan na włączony dla włącz długie ścieżki Win32. Na koniec należy kliknąć Zastosuj, pozamykać niepotrzebne okna i zrestartować cały system. Jeżeli to nie pomoże, można też ręcznie pobrać brakujący model, który powoduje wystąpienie błędu. Komunikat o błędzie zawiera zazwyczaj wszystkie potrzebne informacje, aby ustalić, jakiego modelu brakuje. Po jego lokalizacji w tym wypadku problem dotyczy modelu Depth Anything. Wystarczy wyszukać go w Google, pobrać na przykład z repozytorium Hugging Face i umieścić w odpowiednim folderze tuż przed folderem cache. Przejdźmy dalej. Po ukończeniu workflow możemy przejść do pierwszego generowania, aby sprawdzić, czy wszystko działa prawidłowo. Najpierw wgrywamy wybrane zdjęcie, następnie wybieramy preprocesor, w tym przypadku OpenPose, i od razu wprowadzamy prompt. Ponieważ KSampler jest już wstępnie skonfigurowany, wystarczy ustawić wartości dla węzła Apply ControlNet. Zarówno Strength, jak i End Percent ustawiamy na 0.7. Teraz mogę kliknąć przycisk Run. Jak widzicie, obraz najpierw trafia do preprocesora, gdzie na wyjściu otrzymujemy szkielet postaci. W międzyczasie ładowany jest model, a wszystkie dane, w tym pozytywny prompt, przekazywane są do węzła Apply ControlNet. Po przetworzeniu informacje trafiają do K-samplera. Na końcu gotowy obraz wyświetla się w węźle Save Image. Wygenerowany obraz prezentuje się moim zdaniem bardzo dobrze, co zawdzięczam modyfikacji wartości Strength i End Percent, które ustawiłam na 0.7 przed rozpoczęciem generowania. Pozostawienie tych wartości na 1 mogłoby sprawić, że grafika wyglądałaby słabo. Warto eksperymentować z różnymi ustawieniami tych parametrów. Ja zazwyczaj testuję wartości w przedziale od 0.3 do 0.8. Spróbujmy teraz użyć innego preprocesora. Tym razem wybieram Canny i klikam Run. Warto pamiętać, że dla uzyskania najlepszych rezultatów ustawienia w węźle Apply ControlNet należy dostosować indywidualnie do każdego użytego preprocesora oraz do każdej wprowadzonej grafiki wzorcowej. Jak widzicie, wygenerowana grafika przedstawia się również całkiem fajnie. Teraz mogę na przykład zmienić kolor węzłów powiązanych z ControlNet, aby móc je szybko odróżnić od innych. Wykorzystam do tego celu kolor brązowy.
Zaprezentuję Wam teraz nowy węzeł, którym jest Flux Resolution Calculator, dający większą kontrolę nad rozdzielczością generowanego obrazu. Może on działać w połączeniu z węzłem Empty SD 3 Latent Image, więc po jego dodaniu oba węzły możemy połączyć ze sobą. W polu Aspect Ratio węzła Flux Resolution Calculator możemy wybrać proporcje, na podstawie których węzeł automatycznie dobiera optymalną rozdzielczość dla modelu Flux. Aby sprawdzić, jaka to rozdzielczość, wystarczy podłączyć węzeł Show Any do wyjść Width i Height. Na przykład po wybraniu proporcji 16 do 9 i kliknięciu przycisku Run, od razu widzimy, że wygenerowana grafika będzie miała rozdzielczość 1344 na 768 pikseli. Węzeł umożliwia także ustawienie liczby megapikseli. Teoretycznie Flux obsługuje do 2 megapikseli, ale ja zazwyczaj wybieram wartość 1 lub 1,5. Jeśli potrzebuję wyższej rozdzielczości, wolę zastosować upscaling. Jak zauważycie, nasz wygenerowany obraz został przycięty, ponieważ obraz wejściowy miał wymiary 1024 na 1024 piksele, a my chcieliśmy uzyskać obraz o wymiarach 1344 na 768. Pamiętajcie, aby rozdzielczość obrazu wejściowego i wyjściowego zawsze były zgodne. Uproszczę teraz nasz przepływ pracy tak, abyśmy mogli dokonywać szybkiego porównania między generowanymi obrazami. Widzimy się za chwilę. Jak widzicie, uporządkowałam trochę nasze workflow i dodałam węzeł Image Comparer, aby móc porównać ze sobą grafikę wzorcową z wygenerowanym obrazem. Dodatkowo po lewej stronie u góry możecie podejrzeć wprowadzony obraz wejściowy, a po lewej na dole wygenerowany obraz. Wprowadzę teraz nową grafikę, zmienię preprocesor na Depth Anything i wpiszę nowego prompta. Kiedy to mam już zrobione, mogę kliknąć przycisk Run. Po chwili mamy nasz rezultat i wygląda on świetnie. Jeżeli rezultat nie byłby zadowalający, mogłabym wprowadzić zmiany, na przykład zmodyfikować ustawienia węzła Apply ControlNet, edytować prompt lub dostosować wartość Guidance w polu Flux Guidance. Wprowadzę jeszcze jednego prompta dla tego zdjęcia i kliknę Run. Jak widać, scenerię zmieniliśmy na bardziej kosmiczną, ale nadal wygląda to bardzo dobrze. Spróbujmy teraz czegoś innego. Wprowadzę zdjęcie kobiety i wykorzystam lekko zmodyfikowany prompt, który posłużył do jej stworzenia, aby uzyskać animowaną wersję tej postaci. Przed rozpoczęciem generowania muszę dostosować proporcje do 1 do 1, ponieważ mój obraz wejściowy ma wymiary 1024 na 1024 pikseli. Ustawię też stałą wartość ziarna. Po wprowadzeniu zmian klikam Run i czekam na wynik. Jak widzicie, wygenerowany obraz jeszcze nie przypomina postaci animowanej.
Możemy teraz zmodyfikować wartość siły w węźle Apply ControlNet i przeprowadzić generowanie ponownie. Przetestuję kilka różnych wartości siły i wrócę z gotowymi wynikami. Jak widzicie, wraz z obniżaniem parametru siły, nasza postać coraz bardziej przypomina postać z kreskówki. Pokażę Wam teraz, że w ten sposób możecie wpływać również na dowolny tekst. Przygotowałam grafikę przedstawiającą czarny tekst ControlNet na białym tle. Możecie użyć dowolnych kolorów, ważne jest jedynie, aby między tekstem a tłem był dobry kontrast. Ustawię teraz preprocesor na Canny Edge, wartość Strength ustawię na 0.35, a proporcje zmodyfikuję z powrotem na 16 do 9. Na koniec wprowadzę prompta i kliknę Run. Jak widzicie, wygląda to świetnie. W kilka chwil mamy trójwymiarowy napis w interesującej nas scenerii. Dobrze skonstruowany prompt może dawać naprawdę świetne rezultaty. Pamiętajcie, aby próbować różnych wariacji i ustawień, aby osiągnąć rezultat, który będzie dla Was najlepszy. Jeśli chcecie przetestować ten workflow również dla modelu Schnell, możecie to zrobić. Na moim Patreonie udostępniłam ten przepływ pracy w dwóch wersjach. Wersja Schnell jest zauważalnie szybsza, więc dla wielu z Was może być świetną alternatywą. Zachęcam do wypróbowania obu. Na koniec zaciągnijmy jeszcze jedno zdjęcie przedstawiające kobietę trzymającą ręce na biodrach. Tym razem wykorzystam preprocesor OpenPose, zmienimy proporcje na 1 do 1, wartość siły ustawię teraz na 0.6 i wprowadzę prompta. Po wszystkim mogę kliknąć Run. Jak widzicie, rezultat jest dokładnie taki, jakiego oczekiwałam. Obraz przedstawia cyfrowy portret wojowniczki z niebieskimi włosami w czarnej zbroi. Dodatkowo przyjęła ona postawę z naszego zdjęcia wzorcowego. Jestem zadowolona z rezultatu. Podsumowując, ControlNet dla modeli Flux to świetne narzędzie, które daje większą kontrolę nad generowanymi obrazami. Jest intuicyjne w obsłudze i łatwe do wdrożenia w ComfyUI. Zdecydowanie polecam przetestować i odkryć jego potencjał w tworzeniu obrazów. To wszystko na dzisiaj. Jeśli ten poradnik był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Dziękuję za oglądanie, życzę Wam mnóstwo frajdy przy tworzeniu i testowaniu i do zobaczenia w następnym odcinku.